Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmie zechcę pokazać Wam te palety, które zakupiłem, jak one już wyglądają w akwarium. Przy okazji myślę, że ten film może się nadać dla tych, którzy się zastanawiają nad paletkami w swoim zbiorniku, chcą mieć, ale obawiają się, bo no nie oszukujmy się, jest w sieci bardzo dużo informacji na temat paletek. Większość z nich jednak przestrzega przed ich posiadaniem osoby z niezbyt wystarczającą wiedzą, no nie doświadczonych akwarystów. Wiele informacji jest takich, że krótko mówiąc przedstawiają tą paletę jako trudną rybę, no i taką, dla której trzeba dosyć restrykcyjne warunki stworzyć, żeby po prostu mogła funkcjonować. No i teraz dzięki temu mojemu zakupowi myślę, że będziemy mogli przejść przez taką serię filmów, co się dzieje po zakupie takiej ryby, gdy wpuszczamy ją do takiego może niedużego akwarium jak moje, no bo umówmy się, że nie każdy posiada takie akwarium aż tak duże, ale powiedzmy, jeżeli ktoś już myśli o paletach, to mniej więcej 300-400 litrów, nawet te 200 parę litrów, to już jest taki zbiornik, do którego możemy próbować wpuszczać palety. No i wielu akwarystów właśnie myśli o nich, ale mają już funkcjonujące akwaria, w których znajdują się różne ryby. No i myślę, że te moje filmy, które zacząłem nagrywać odnośnie tych palet, no będą takim pokazem, taką informacją dla tych, którzy właśnie mają takie pomysły i chcą wpuścić dyskowce, paletki do funkcjonującego akwarium. No bo przecież to moje akwarium jest dosyć sporo zarybione już w tym momencie, jest bardzo dużo tutaj skalarów, a jeszcze znalazły się w nim palety w ilości 10 sztuk. No i co tu dalej? Co tu z tymi paletami? Jaki ja mam plan? Jak ja to teraz widzę? No nie jest to prosta sytuacja, słuchajcie, no bo tak, nagrywam już 2,5 minuty praktycznie, a paletek nie widać, więc łatwo się domyśleć, że one są gdzieś pochowane.
No i co w związku z tym? No wpuszczamy takie paletki, no i nie ma się co łudzić, że one na przykład zaczną od razu pływać z zaciekawieniem po całym akwarium i od razu będą pobierać pokarm, no i będą już nam od pierwszego dnia rosły jakby nigdy nic, nie? Jakbyśmy na przykład wpuścili każdą inną rybę do zbiornika. I to jest właśnie ten szkopuł, nie? Że to nie jest właśnie taka ryba jak wszystkie inne. No bo tak, skalary w najlepsze kładą sobie ikrę. Tutaj mamy parkę Rio Nanay, która upodobała sobie listek. Tutaj w drugim narożniku na czyściku składają sobie też skalary ikrę. Więc ogólnie w zbiorniku wszystko jest jak najbardziej w porządku. Woda jest taka jak zawsze ja przygotowywałem pod palety i na tej wodzie mojej od dłuższego czasu, w zasadzie od lat, trzymam ryby i trzymam też palety. No właśnie, trzymam, bo ja tych ryb nie rozmnażam, choć one się tutaj mnożą, ja ich nie rozmnażam, w sensie mnożą się, kładą ikrę, kiedyś nawet u palet z tej ikry wykluwały się larwy, ale oczywiście nic z tego nie wynikało. No i idźmy dalej. Co w związku z tym, jak kupimy takie palety? No to jak widać, one się chowają. I teraz nawet będzie ciężko znaleźć jakąkolwiek i pokazać w dobrej rozdzielczości. O, tutaj mamy jakiegoś tam, powiedzmy, nie wiem nawet co to jest. Czy to jest brown, czy to jest red turkus. Tak wyglądają ryby po zakupie. Pochowane, gdzie jest to tylko możliwe. Te bardziej odważne gdzieś tam zapuszczają się na środek zbiornika. Teoretycznie skalary nie robią im krzywdy. No tutaj mieliśmy teraz pokaz, jak została paletka przegoniona, ale no, można powiedzieć, że praktycznie się nimi nie interesują. Tutaj mamy kolejne sztuki pochowane. A tutaj dosyć duży samiec skalara. Przepiękny, taki marmurkowy, niebieski.
No i to jest jego kąt. On tego kąta strzeże, a tu pochowały się palety. Jest ich 3 sztuki. Jedna tam zlała się ze ścianą, bo to jest też jakiś turkus. Turkusy ciemnieją, jak są zestresowane. Szukam gdzieś reszty, bo przed chwilą było ich tutaj dużo, dużo więcej. Tam jest gdzieś pochowana w żabienicy. No i tu za korzeniem też są pochowane. No dobrze, pokazałem Wam palety mniej więcej jak wyglądają. Jak widać, niektóre są z pieprzem, więc nie jest to idealna jakość tych paletek, krótko mówiąc. Niektóre są ładne. No tutaj też trzeba im dać ten czas. Teraz pytanie, co z tym fantem zrobić? Mamy takie palety, są pochowane i wiele osób świeżych w temacie z paletami zadaje sobie pierwsze pytanie. Dlaczego moje paletki nie jedzą, nie wypływają, chowają się gdzieś tam między roślinami, czy tam za filtrem, no siedzą tam całymi dniami. No więc powstaje takie pytanie, kiedy wpuściłaś te paletki, jak długo masz? No i oczywiście, jeżeli takie pytanie zadajemy gdzieś tam na forum, pierwsze pytanie jest odnośnie parametrów wody, nie? A prawda jest taka, że te ryby są po prostu zestresowane i wszystko ma znaczenie. I mają znaczenie parametry i mają znaczenie w ogóle to, do jakiego akwarium trafiły. No i w tym wypadku, no słuchajcie, jest bardzo dużo ryb różnych. Te ryby też mają gdzie się pochować, więc one się chowają. No to jest dla nich nowe zupełnie otoczenie. Dotychczas żyły w stadzie, powiedzmy, nie wiem, z 50-60 sztuk. Czuły się bezpiecznie, wzrastały od małego z tymi rybami. Parametry na pewno były też inne, no bo większość hodowców trzyma te palety na pH poniżej 7, więc to wszystko dla tych ryb jest stresem. Dlatego też na początku normalne jest, że one będą pochowane i będą no tak się zachowywały, jak widać, i nie będą myślały o jedzeniu. Ale kiedy zaczyna się to być, no zaczyna to być alarmujące. Ja myślę, że 3, 4 do 5 dni, jeżeli taka sytuacja będzie w dalszym ciągu, że te ryby nie zaczną wypływać i nie zaczną żerować, to należy coś już z tym fantem robić. Należy już wtedy coś z tym zrobić i tutaj górna granica moim zdaniem, to są moje jakieś tam obserwacje i doświadczenia z wszystkich lat, jak miałem palety, do 6 dni. Jeżeli się nic nie będzie działo, to i się nie zadzieje. Ale przyjmuje się, że tak maksymalnie do 14 dni możemy pozwolić na to, aby ryba, powiedzmy sobie, nie jadła. Jeżeli przekroczymy te 14 dni, to już można zapomnieć o tym, że te palety urosną i że coś z nich będzie. Oczywiście one jeszcze później mogą ruszyć, ale to już mogą ucierpieć na kształcie, wyglądzie. No nie będą już takie, jak być powinny. Więc nie ma co długo czekać. No i mam też taki plan, że poczekam tutaj 5-6 dni. Będę obserwował oczywiście każdego dnia, jak ryba się zachowuje, czy w ogóle próbuje coś wypłynąć, czy próbuje cokolwiek pobierać, jakikolwiek pokarm. <clears throat> No oczywiście w tych pierwszych dniach trzeba próbować tak karmić ryby, żeby ten pokarm znajdował się przy nich i drobny pokarm. Najlepiej mrożonki, nawet to przez wielu uznawane za złe serce wołowe, bo większość hodowców, nie oszukujmy się, uczy na to palety, no i bardzo szybko rosną, dlatego hodowcom zależy na tym, żeby te ryby szybko wzrastały. Nie wiem tak naprawdę, skąd mam te ryby, bo jedyna informacja, jaką wiem, to jest Częstochowa. <clears throat> Kto tam hoduje, nie mam pojęcia, nie znam. Osobiście, gdybym sam wybierał, to pewnie bym się na takie nie zdecydował, bo jak mówię, są niektóre dla mnie z wadami, ale jeszcze jest szansa z nich wyciągnąć fajne sztuki, o ile zaczną aktywnie tutaj żerować, bo jeżeli nie, no to wiadoma sprawa, że nic z tego nie będzie. No i wielu wtedy rezygnuje. No trzeba mieć tutaj, no W zabezpieczeniu takie drugie akwarium, nie? Gdzie możemy sobie przerzucić te ryby. No i ja takie akwarium mam. Nie to, że przygotowane, ale jest, stoi. Jak będę widział, że no słuchajcie, albo wóz, albo przewóz, że te ryby tutaj nie mają racji bytu, no to kolejną sytuacją, jaką mogę zrobić, to jest po prostu przenieść te ryby, zapewnić im tam jak najlepsze warunki i karmić bardzo dużo, 8 razy dziennie, nawet małymi porcjami, żeby ta ryba odbudowała się i jest wtedy szansa, że jeszcze coś z niej będzie i po prostu poczekać, aż troszkę podrośnie i potem znowu spróbować połączyć te ryby z tym akwarium. Wiadoma sprawa jest, że nie mogą być tu wszystkie ryby, tak jak teraz widzicie, nie? Jak te palety zaczną rosnąć. Wtedy trzeba będzie zrobić selekcję, zdecydować się na coś konkretnego, co w którą stronę ma to pójść. Na pewno nie zaniedbam tego zbiornika, bo palety. Także będę chciał to połączyć jakoś logistycznie, sensownie. No i myślę, że będę po prostu Wam tutaj pokazywał, jak to wszystko przebiega, na co się decyduje i jakie kroki będę musiał podejmować, żeby tą sytuację ewentualnie ratować lub możliwe, że będzie się to ku dobremu rozwijało. Szanse są 50 na 50, że to pójdzie w dobrą stronę i nie będę musiał tych ryb przenosić. Ale no, to trzeba się z tym liczyć. Póki co to są małe pirtki, <laughs> więc nawet jak one zaczną pływać, to ich za bardzo tutaj nie widać, nie? Więc dużo czasu przed nimi, żeby cokolwiek z tej ryby urosło na takie większe sztuki. Ale prawda jest taka, że jeżeli w przeciągu pół roku do roku one nie osiągną około 12, 13, 14 cm, no to będzie po prostu słabo i raczej nie ma się co łudzić, że coś z nich będzie wielkiego. No ale widzicie, takie z pieprzem to może być oznaka stresu już tutaj w moim akwarium. Ciężko mi powiedzieć, nie widziałem rodziców, nie wiem, z jakich to rodziców pochodzą te ryby. Lub właśnie może być to mieszanka pomarańczowego z jakimś turkusem i przez to jest jak jest, że wychodzi taki w ciapki. Jak ta ryba podrośnie, nie musi wyglądać źle. Może być to ładna sztuka. Kwestia jest tego typu, żeby to po prostu zaczęło jeść, nie? Zaczęło pływać.
No, niby to jest takie proste, nie? A jednak właśnie wymaga pewnej wiedzy i doświadczenia, a i tak nie zawsze się udaje, tak, bo człowiek mimo wszystko robi po swojemu i ja teraz też zrobiłem po swojemu, no bo zdaję sobie sprawę z tego, że chcąc wprowadzić tutaj palety tak naprawdę, no to powinienem zacząć od razu od tego, żeby je wpuścić na oddzielny baniak, podhodować troszkę, mieszać wodę z tą, z akwarium mojego, z tamtą wodą, gdzie byłyby te palety, żeby ta flora bakteryjna, no może tak to określę, wyrównała się, żeby te ryby doznały tych bakterii, które są w tym akwarium i na odwrót, żeby się do tego przyzwyczaiły, a potem dopiero stopniowo przerzucać ryby, ale już po selekcji tutaj tych skalarów. No i też wtedy wiadoma sprawa, że to ryba potrzebowałaby się zaznajomić z tymi moimi skalarami, więc no, to jest długi proces, nie? Nie ma się co poddawać. Dużo osób właśnie zarzuca wtedy to, ale trzeba walczyć i wtedy trzeba działać, jakieś podejmować kroki. Zależy wszystko od tego, co zastaniemy, co się dzieje, co się będzie działo w akwarium, co się dzieje z rybami. Jeżeli widzimy, tak jak tutaj, że sytuacja się za długo przeciąga, no to trzeba wtedy działać, nie? No i ja tak jak mówię, będę obserwował i będę nagrywał tutaj. Nie ma się co wstydzić też, słuchajcie, wielu pewnie czeka tylko, aż mi się noga podwinie i odwalę jakiś numer i zrezygnuję z tego szybciej niż zacząłem. Ale ja już tyle przeszedłem z tymi rybami, ogólnie z akwarystyką, że już nie mam czegoś takiego, że ja mam się tutaj czymś wstydzić. Każdy popełnia błędy i wydaje mi się, że po prostu sztuką jest wychodzić z tych błędów jakoś, wyciągać wnioski, no i nieważne ile razy się przewrócimy, tylko ile razy się będziemy podnosić. No i akwarysta, który raz spróbuje palet, o ile mu się w ogóle podobają, bo nie wszystkim się podobają. Z niektórymi ludźmi rozmawiam, akwarystami, i oni wprost mówią, że palety im się nie podobają. Krótko i na temat. Ale jeżeli ktoś myśli nad paletami i raz spróbuje, tak jak ja kiedyś spróbowałem, moim marzeniem zawsze było mieć palety. W pewnym momencie takie się marzenie mi urodziło w głowie i od tamtej pory, słuchajcie, te palety wracają jak bumerang, nie?
Ciągnie wilka do lasu i tu się chyba nie ma co dziwić. Ja do tego nawet już teraz się nie bronię przed tym, tylko po prostu no wiem, że tak będzie, że wcześniej czy później ta paletka się pojawi, nie? No dobrze, bo już za długo to wszystko trwa. Tak to się przedstawia, takie są moje wizje i pomysły, jak to będzie, czas pokaże. Po prostu trzeba oglądać, co będzie dalej. I komentujcie, każdy komentarz mile widziany i muszę też podziękować za te wszystkie komentarze, które pojawiły się, odkąd wrzuciłem palety i wrzuciłem temat z tymi paletami, bo nie można powiedzieć, że któryś jest komentarz jakiś niemiły. Wszystkie są merytoryczne, fajne, skłaniające do dyskusji, to mi się podoba i takie komentarze lubię. I takie komentarze są raz, że potrzebne, bo właśnie skłaniają do dyskusji i można sobie nad czymś porozmawiać, podyskutować. Ja tutaj się nie obrażam w żaden sposób. Nie uznaję się też za eksperta, mam już swoje jakieś doświadczenia, które próbuję wykorzystać. No a teraz w związku z tym, że nagrywam przy okazji te filmy, to dzielę się ze swoimi tutaj doświadczeniami i pokazuję to, jak jest, nie? Nie ściemniam, nie zmyślam i będę wam tu relacjonował, co dalej z tymi paletami. Czy one tutaj się uchowają, czy będę musiał zrezygnować lub podjąć jakieś kroki. Także oglądajcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.